Uważam, że od pierwszego seta graliśmy naprawdę dobre spotkanie i tak naprawdę walczyliśmy z Zawierciem, jak byliśmy na tym samym poziomie w tym spotkaniu. Jednego seta mieliśmy na wyciągnięcie ręki, jednak oni gdzieś tam tą końcówkę przechylili na swoją korzyść, ale jak widać byliśmy dzisiaj na tyle mocni i potrafiliśmy wrócić i wygrać jeszcze tiebreaka.
Bardzo cieszymy się, że nareszcie wygraliśmy pierwszy mecz u nas w Ergo Arenie. No, szczerze mówiąc, przed meczem ewentualnie spodziewaliśmy się, że to będzie dzisiaj, bo Zawiercie to jest topowa drużyna. Ale mi się wydaje, że zasługujemy na tę wygrane, bo naprawdę dobrze zagraliśmy przede wszystkim, muszę powiedzieć, po trzecim secie, bo no, trudno jak przegraliśmy i wtedy wróciliśmy. I no, po prostu trzeba pochwalić całą drużynę, jak powalczyliśmy i wygraliśmy ten mecz. Tylko dwa razy przed tym meczem trenowałem z drużyną, więc jeszcze nie czuję się gotowy w tym sensie, że na 100% mogę zagrać, ale jestem zdrowy, nic nie boli na razie i to najważniejsze. Cieszę się, że już dzisiaj ewentualnie troszeczkę mogłem pomagać razem z Aleksem. No i oby tak dalej, że wszyscy są cały czas zdrowi, że trener może wybrać. Bo mi się wydaje, że wtedy no, naprawdę możemy fajną siatkówkę zagrać.
Generalnie uważam, że my gramy z meczu na mecz, potrafimy grać jeszcze lepiej i dzisiaj ten poziom był już naprawdę wysoki i jeżeli go ustabilizujemy, to myślę, że jesteśmy w stanie walczyć z każdym i będziemy grać z Barkomem o zwycięstwo. Na pewno wrócę na trening za, nie wiem, 2 dni bodajże i będę miał jeszcze więcej energii do kolejnej pracy. Postaram się jak najwięcej takich nagród zdobywać, ale oczywiście najważniejsze to są nasze wyniki drużynowe. Chciałbym wszystkim podziękować za przybycie i wierzcie mi, że to czuć, że to słychać, jak jesteście z nami i nam to bardzo pomaga i cieszę się, że mogliśmy właśnie dzisiaj świętować to zwycięstwo z wami.